No to cześć, pozdrawiam z budowy. Dzisiaj mamy piątek. Piątek. A który grudnia? Nie wiem. <laughs> Ale tak, w tym tygodniu to Kinga troszkę ze mną pojeździła. Więc tak. Tutaj tą stronę, to jak wiecie, zrobiłem sam. Pokręciłem stelaż. A tutaj tak. Kinga pomogła mi przy tej ścianie pokręcić haki. I tutaj na dachu. Wczoraj już zacząłem układać pierwszą warstwę wełny tutaj. Także jak widać, haki przyszły pocztą wczoraj, więc dzisiaj tak Kinga nie mogła podjechać. Więc ja sobie dzisiaj tutaj wezmę wełny, podokładam tą pierwszą warstwę, gdzie dam. Może uda mi się ściągnąć deski na górę, na jętki, żeby poprzybijać. I może tam górę troszkę zacznę. Aczkolwiek nie wiem, jak to będzie wyglądało czasowo. Więc wszystko wyjdzie w praniu. Zima, jak to się mówi, dopisuje. W tym roku jest, nie wiem, tam -1, może -2. Śniegu tyle, co kot napłakał. San sobie ładnie płynie. Nawet nie przymarznięty. Więc można pracować. Więc takie są plany, że dzisiaj wełna, jutro Kinga podjedzie, pokręcimy haki na jętkach i później wełna między jętki. Pierwsza warstwa, a później druga. No dobra, ja sobie tam kawę zrobię, wypiję i do pracy. Cześć, już jest coś koło 13 czy 14. Także plan na dzisiaj powiem tak, wykonany. Tutaj do tych jętek tu nie trzeba, mam położone. O, Kinga będzie krzyczeć, bo z papierosem. A mam chwilę przerwy, to że tak to wygląda. No i co?
Tutaj już powiedzmy, o, do tych belek już tu można wiatroizolację, nie wiatro, paroizolację już ciągnąć. To już mamy przygotowane na drugą warstwę. Haki są. Tyle razy co dostałem w głowę tym hakiem przywaliłem to. Teraz tak. Jutro jak dobrze pójdzie, pokręcimy haki tutaj na jętkach do obniżenia sufitu. To będzie raz z takich zadań. No i myślę, że wrzucimy tam sobie te deski, bo ja już dzisiaj nie dam rady, nogi mi wchodzą. Samemu się źle i dobrze robi. Dobrze, bo swoim tempem człowiek robi, nikt nie ściga, nie ten. A dwa, źle, bo jak się czegoś zapomni, wszystko trzeba dygać. Chyba sobie muszę zamontować krokomierz kiedyś, jak jestem sam na budowie i zobaczyć, ile to kroków robię. Tutaj mówię, no przy oknach jeszcze tak nie dochodziłem. Powód prosty. Tutaj muszę dać jeszcze taką samą belkę, 15, i dopiero do niej będzie, tutaj sobie złapię już poziom parapetu i dotąd to będzie robione. No to mówię, to już takie sam jak najważniejsze, to póki Kinga jeździ ze mną, to jest otulenie tego jedną warstwą do całej góry. Później te jaskółki zrobić. Ale dzisiaj jeszcze jedną rzecz zrobię. Nie wiem, czy będzie słychać. Prosiłem wczoraj Kingę, żeby to zrobiła, ale nie zrobiła. O, dostawiłem drabinkę. I tutaj trzeba utkać wełny. Nie wiem, czy będzie słychać, ale przez to aż huczy. Dobra, także ja sobie tu palę.
I kończę. O, szwagier dzwoni.